Go Buster!
Zobacz, Buster i Cozy Coop bawią się w parku. Nadjeżdża Iggy, furgonetka z lodami. Buster ma ochotę na lody. A kto to taki? To robot Buster. Zmienił kolor na żółty, jak Buster. Cozy myśli, że to prawdziwy Buster i chce się dalej bawić, ale o nie! Piłka uderzyła w przełącznik i teraz robot stał się złośliwy. Robot Buster daje Cozy'emu znak, by odjechali. Buster wrócił, ale nie wie, gdzie podział się Cozy. Biedny Buster. Nadjeżdża Iggy. Co knuje robot Buster? O nie! Rzuca w Iggy'ego pomidorami. Jest taki niegrzeczny. Cozy'emu się to wcale nie podoba. Robot Buster ucieka, a biedny Cozy nie wie, co się dzieje. W międzyczasie Terry gra na akordeonie. Bardzo ładnie. O nie! Robot Buster zniszczył akordeon. Biedny Terry. Cozy stawia robotowi czoła. To było naprawdę złośliwe. Ale co się dzieje? To Buster. Hurra! To przełącznik grzeczny, niegrzeczny. Cozy wie, co trzeba zrobić. Klik. Teraz robot Buster jest znowu miły. Cozy i Buster świetnie się spisali. Robot Buster naprawia szkody, które wyrządził. Iggy jest czysty, a akordeon Terry'ego naprawiony. Hurra!